And it's fire.
Dawno, dawno temu pod pięcioma kocami i trzema kołdrami żyła księżniczka Emilia. Nie była to jednak typowa księżniczka. Zamiast miłej, skaczącej dziewczynki w jasnych sukienkach, Emilia była ostra jak brzytwa i miała cięty język. Jej ulubionym zajęciem było zadawanie niewygodnych pytań wszystkim, którzy stanęli jej na drodze, od dworzan po samego króla. Zamiast śpiewać ptakom na parapecie, wolała błądzić po zamkowych lochach lub wspinać się na wieżę, aby podziwiać burzowe chmury. Nosiła coś podobnego do czarnych, prawie gotyckich stroi, a jej komnata przypominała bardziej kryjówkę artysty niż pałacowy pokój. Wszędzie pełno było świec, zwojów i szkiców dziwnych maszyn, o których marzyła. Emilia od zawsze była inna. Za każdym razem, gdy zamykała oczy, w snach widziała przebłyski dziwnych urządzeń i wynalazków, których nigdy nie widziała w swoim świecie. Widywała wysokie wieże zrobione z metalu lub betonu, koła poruszające się z ogromną prędkością i ludzi jeżdżących w dziwnych, gładkich pojazdach, które nie przypominały ani wozów, ani smoków. To nie wyglądało na magię. Te sny rozbudziły w niej nieposkromioną ciekawość i sprawiły, że w rzeczywistości często czuła się ograniczona. Co ważne, Emilia miała spokojne dzieciństwo. W przeciwieństwie do dużej części oryginalnych bajek, nie została wychowana przez wróżki, nie została porwana, ani nie padła ofiarą klątwy. Zamiast tego była otoczona miłością rodziców, króla Leopolda i królowej Aleksandry. Jednak mimo ich starań, by zapewnić córce wszystko, czego mogłaby zapragnąć, Emilia nigdy nie czuła się spełniona. Emilia mieszkała w pałacu pełnym przepychu, ale od zawsze czuła, że to nie jej świat. Była ambitna i bezkompromisowa, co często prowadziło do spięć z jej rodzicami. Emilia, powiedział kiedyś jej ojciec, król Leopold, dlaczego nie możesz po prostu docenić tego, co masz? Mamy zamek, władzę i bogactwo. Doceniam, odparła Emilia, opierając się nonszalancko o tron. Ale czy to naprawdę wystarczy? Gdzie jest przygoda? Gdzie jest przyszłość? Matka, królowa Aleksandra, próbowała ją zrozumieć, ale czasami brakowało jej cierpliwości. Więc odpowiedziała: marzysz o rzeczach, które są nierealne, Emilio. Nie możesz zamienić smoków na... no właśnie. Co to było? Samochody. To twój wymysł. A ta twoja teoria o braku klątw w tamtym świecie i większej wadze przedmiotów niż u nas się nie trzyma. Emilia przewróciła oczami. Wy nawet nie wiecie, co to jest. Nigdy mnie nie rozumiecie.
Pewnej nocy, zmęczona ciągłym sprzeciwem ze strony rodziców, Emilia otuliła się w swoje ulubione czarne koce i kołdry, a następnie zasnęła. Wtedy wydarzyło się coś dziwnego. Jej sen zmienił się w świat, o którym zawsze marzyła. W swoim śnie Emilia znalazła się w nowoczesnym świecie. Żadnych zamków, żadnych smoków, tylko wysokie budynki, jasne światła i dziwne maszyny. Mieszkała w małym mieszkanku i czuła się wolna. Dowiedziała się, że miejsce, w którym mieszkała, miało równie niesamowitą nazwę, co te miejsce. Nazywało się Kawalerka. Tutaj nie była księżniczką, była po prostu sobą. Mieszkała tam przez lata, nauczyła się pracować, aż uzbierała na wycieczkę dookoła świata, o której wtedy tak bardzo marzyła. Jednak świat, o którym marzyła, nie był tak doskonały, jak sądziła. Ludzie byli zagonieni, rzadko z sobą rozmawiali. Pomimo tego znalazła przyjaciółkę. Akurat jechała samochodem przez las, podziwiając miejsca, w których nigdy nie była. Jechała przez las po drodze do kolejnej miejscówki, do której niestety nigdy nie dotarła. Dzień wcześniej było jej niesamowicie smutno, ponieważ żyła jako tiktokerka, ale została zbanowana dzień wcześniej, a do tego teraz dostrzegła, że zapomniała routera z domu, a własnego internetu na telefonie nigdy nie miała. Dlatego postanowiła, że zacznie grać w Minecrafta. Grała tak, aż jej się znudziło. Postanowiła zadzwonić do przyjaciółki i opowiedziała jej o tym, że straciła pracę, kiedy nagle zaczęła słyszeć dźwięki raniące jej uszy. Połączenie było przerywane, aż w końcu całkowicie zniknął głos, więc Emilia się rozłączyła. Obserwowała spadające kreski zasięgu, czując zagrożenie. Magia internetu i technologii często zawodziła w najmniej oczekiwanym momencie. Tak jak teraz. Obraz jej się rozmył, aż się obudziła. Teraz wam wyjaśnię, co działo się w zamku, kiedy królewna spała. Tymczasem w zamku król i królowa byli przerażeni. Emilia spała ponad trzy dni i trzy noce. I nie mogli jej obudzić. Co jeśli to klątwa? Jeszcze trochę, a zapadnie wieczny sen, powiedziała Aleksandra. Albo kolejny bunt, dodał Leopold z westchnieniem. Postanowili wezwać księcia Gabriela, młodzieńca, który od dawna próbował zdobyć serce Emilii, choć za każdym razem kończyło się to ciętą ripostą lub uniesieniem brwi z jej strony. Gabriel wszedł do komnaty z wyraźnym niepokojem. Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. Emilia mnie nie lubi. Po prostu spróbuj, powiedziała Aleksandra. Jeśli jej nie obudzisz, to i tak nie będzie pamiętać.
Książę pocałował Emilię. Ta otworzyła oczy niemal natychmiastowo. Właśnie wtedy się przebudziła. I od razu zareagowała. Plaskaczem. Coś ty sobie myślał, ty, ty nadgorliwy rycerzyku, wykrzyczała. Gabriel cofnął się, masując policzek. Myślałam, że ci pomagam. Pomagałeś? Obudziłeś mnie z najpiękniejszego snu w moim życiu. Emilia wstała, wyrzucając koc na podłogę, chociaż chciała trafić księcia. Miałam wolność, przygodę, nowoczesność, a teraz jestem znowu tutaj, z wami wszystkimi. Gabriel westchnął. Może odpocznij, wyglądasz, jakbyś miała gorączkę. Lepiej wyjdź i nie wracaj, odparła oburzona i sfrustrowana Emilia. Jeszcze tego samego dnia Emilia poszła do rodziców. Dlaczego zawsze próbujecie mnie zmienić? Zapytała z wyrzutem. Aleksandra odłożyła książkę, którą akurat czytała. Nie chcemy cię zmieniać, Emilio. Chcemy tylko, żebyś była szczęśliwa. Ale moje szczęście jest gdzie indziej. Leopold westchnął. A co jeśli twoje marzenia przysłaniają ci to, co już masz? Marzenia są piękne, ale czasem są tak wielkie, że stają się nierealne. Emilia zamilkła. W głębi serca wiedziała, że jej marzenia o innym świecie były cudowne, ale może nie do końca realne. Może rodzice mieli trochę racji. Na balu z okazji jej przebudzenia Emilia, choć nadal zbuntowana i ostra, zaczęła dostrzegać, że jej świat ma swoje zalety. Zrozumiała, że choć warto marzyć, trzeba uważać, by te marzenia nie sprawiły, że przegapimy to, co naprawdę ważne. Morał jest taki, czasem nasze marzenia są tak wielkie, że świat nie jest na to gotowy. Dlatego warto marzyć z rozwagą, by nie szkodzić sobie ani innym.